Cześć! W dzisiejszym filmie pokażemy sobie, jak działa algorytm H U. Algorytm H U służy do szeregowania zadań jednostkowych i polega na tym, że w zadaniu mamy podane ilość zadań. W naszym przypadku jest to dwanaście, ilość maszyn, czyli trzy. Zadania są jednostkowe, więc każde zadanie trwa jedną jednostkę czasu. Algorytm H U polega na tym, że w pierwszej kolejności musimy ustawić poziom naszych zadań. Czyli tutaj będzie nasz pierwszy poziom, zadanie dwunaste. Drugi poziom to będzie zadanie dziesiąte i zadanie jedenaste. Trzeci poziom zadanie siódme, ósme, dziewiąte. I poziom czwarty to jest reszta zadań. Następnie musimy wyznaczyć zadania, które są wolne w danej chwili. W naszym przypadku jest to zadanie pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte i szóste. Są to zadania wolne, ponieważ nie zależą od żadnych innych zadań. E, następnie możemy wrzucać nasze zadania już na, e, nasze maszyny. Czyli za-, maszyna pierwsza będzie wykonywała zadanie pierwsze, zadanie drugie. Zadanie pierwsze możemy sobie wykreślić, zadanie drugie i zadanie trzecie. Następnie możemy rozpocząć już nową jednostkę czasu, czyli będzie to kolejno zadanie czwarte, zadanie piąte i zadanie szóste. Teraz widzimy, że mamy, e, zadania wykonane, więc pojawiają nam się nowe wolne zadania. Zadanie siódme, ósme i dziewiąte. I możemy też już je wrzucać na nasze maszyny, czyli będzie to zadanie siódme. Zawsze lecimy zgodnie ze strzałkami. Zadanie ósme i zadanie dziewiąte. Teraz możemy wykreślić nasze zadania, że są już wykonane. Wyznaczamy kolejne zadania, które są wolne w danej chwili i wrzucamy je na nasze maszyny, czyli to będzie zadanie dziesiąte, zadanie jedenaste, zadanie dwunaste jeszcze nie jest wolne, więc musimy poczekać. I teraz możemy sobie wykonać nasze zadanie dwunaste już na kolejnej maszynie. I mamy uszeregowane nasze zadanie. To jest koniec zadania.